Witam serdecznie, Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Uwaga, uwaga, drodzy mieszkańcy Gorlic, już w najbliższą niedzielę 1 czerwca 2025 roku w Gorlicach Wielki Piknik, Międzynarodowy Dzień Dziecka 2025 roku w Gorlicach połączony z Dniem Osób z Niepełnosprawnościami. Tego dnia organizatorzy wydarzenia przygotowali dla mieszkańców Gorlic wiele atrakcji. Mszę świętą w intencji rodzin osób chorych z niepełnosprawnościami oraz ich opiekunów. Gorlicki Marsz, Marsz Żonkilowy z udziałem orkiestry dętej OSP Dominikowice oraz mażoretek Domino. Piknik służb mundurowych, program artystyczny z udziałem najmłodszych z miejskich przedszkoli, warsztatów terapii zajęciowych, występ zespołów tanecznych MDK w Gorlicach, Wujek Skarpetka, a także koncert gwiazdy wydarzenia zespołu Czereśnie i wiele innych atrakcji. Szczegóły na plakacie. W imieniu organizatorów imprezy serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Gorlic już w niedzielę 1 czerwca 2025 roku do Gorlic. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice.